I ostatni poradnik w tym tygodniu. Co zrobić, żeby gogle motocyklowe, które używacie i używamy podczas jazdy w offroadzie, nie parowały. Oczywiście idziemy do naszego stoiska, preparat z Liqui Moly i nakładamy na gogle od wewnątrz i od zewnątrz. No i zobaczymy z powrotem w tym samym miejscu, jak działa preparat na gogle.
To it every moment. Dive into it like my love is an ocean. It's overflowing. I swear it's golden. So good that I'm rolling. Baby, you make me crazy. I'm seeing roses. Baby, just maybe you save me. Oh, take me home.
I jesteśmy w tym samym miejscu, ponad piętnaście minut w chłodnym miejscu, tak żeby był test bardzo podobny. Zakładamy i zobaczymy, czy udało się sprawić, żeby gogle nie parowały. Kurde, to działa! I przypominam, jakim preparatem robiliśmy w tym tygodniu testy na szybki, na okulary, na blendy oraz na gogle. Przypominam, Liqui Moly Visionaire Reiniger Visor Cleaner. Jest to kod piętnaście siedemdziesiąt jeden tego produktu. U nas na sklepie jest, jest za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt i standardowo link do naszej strony macie w opisie. Poczytajcie sobie, jak widzicie, mega, mega fajne, bogate i bardzo szerokie zastosowanie.